Nowy obiekt powstanie w pobliżu szkoły podstawowej oraz przedszkola w Jedlni-Letnisku, czyli przy ulicy Słonecznej. Prace rozpoczną się w najbliższych tygodniach. Żłobek zapewni opiekę dla 50 dzieci.
Współpraca między rządem a samorządem jest idealna. Troska o najmłodszych to jest nasze największe zadanie, troska o bezpieczeństwo. Pan wojewoda nie tylko obdarza nas zaufaniem, ale też wsłuchuje się w potrzeby naszej lokalnej społeczności.
Budowa żłobka będzie możliwa dzięki dofinansowaniu rządowemu. Mowa o kwocie 3,5 miliona złotych. Gmina do inwestycji nie dołoży ani złotówki.
Rząd Koalicji 15 października, rząd pana premiera Donalda Tuska bardzo mocno stawia na to, żeby wspierać młodych rodziców w łączeniu rozwoju zawodowego i możliwości wychowania dzieci. Wspieramy je nie tylko poprzez budowę nowych żłobków, ale również uruchomiliśmy program Aktywny Rodzic, dzięki czemu większość placówek publicznych jest dostępna za darmo, bo ci rodzice, którzy właśnie chcą łączyć to wychowanie dziecka z rozwojem zawodowym, mogą skorzystać z tego programu i skorzystać z dofinansowania w kwocie 1500 zł.
Nowy obiekt ma być gotowy w czerwcu przyszłego roku.